Państwo sami pamiętacie, że najpierw to był cały czas atak, że trzeba coś zrobić z tym parkingiem, bo to jest nie do wytrzymania i powiem, że na, na całe szczęście, że się nie podziała żaden wypadek czy jakaś większa stłuczka na terenie, bo to, co się działo, faktycznie było, było złe. Z chwilą, kiedy wpro-, zaczęliśmy wprowadzać parking, no zaczęły się teraz głosy oczywiście, a dlaczego tak drogo?
Pobierania bardzo wysokich opłat przed szpitalem wojewódzkim. Ponieważ, proszę Państwa, ten teren miasto Elbląg przekazało siódmego marca dwa tysiące trzynastego, czyli przekazał pod koniec swojej kadencji tej skróconej Grzegorz Nowaczyk, szpitalowi wojewódzkiemu za symboliczną opłatę jednego grosza za dzień, bo to jest teren w pasie drogowym. Jest to opłata bardzo preferencyjna, wyjątkowa. Ja rozumiem, że zrobiono to dlatego, że to dotyczyło szpitala, ale nie wiem, czy, czy osoba, która to przekazywała, wiedziała o tym, że zamiarem dar obdarowanego jest to, żeby pobierać tak wysokie opłaty. One są wyższe niż w Elblągu. One są wyższe niż na Starówce. Przypominam, że pierwsza opłata w Elblągu za pierwszą godzinę parkowania to jest złoty dziewięćdziesiąt. A więc pod szpitalem wojewódzkim, który otrzymał od miasta i to na, do roku dwa tysiące dziewiętnastego ten teren w dzierżawę za symboliczną opłatę, jeden grosz za dzień, jest to no, lekkim nadużyciem, tak mogę powiedzieć. Tym bardziej, że dotyczy to osób chorych, często, które muszą na kilka godzin przyjeżdżać na naświetlanie. Dzwoniono do mnie, wyjaśniam, więc miasto zrobiło wszystko, żeby to było jak najtaniej, przekazało za symboliczny grosz ten teren, bo widziało taką konieczność i, i była motywacja ze strony szpitala. Natomiast w tej chwili szpital, zdaje się, przekazał to jakiejś firmie komercyjnej, która stworzyła tam parking i pobiera wyższe opłaty niż w Elblągu. Nie wiem, czy to jest zgodne z tym, jakie opłaty uchwaliła Rada Miejska. Trzeba by prawników to włączyć, bo nie wiem, czy mogą być dwa rodzaje opłat w Elblągu stosowane. Jedne uchwalone przez dyrekcję szpitala, a drugie przez Radę Miejską.
No ale największe, co prawda bardzo dużo jest uwag, że może i najwięcej, już nawet nie o cenę chodzi i nie o pieniądze, tylko że może taras, mogą tarasować się wjazdy, bo to jest wjazd na dole i wjazd u góry. Natomiast myśmy w tej chwili otworzyli dwa kolejne wjazdy, więc to też trochę potrwa, zanim wszyscy się przyzwyczają, że poza tymi dwoma dotychczasowymi wjazdami można jeszcze wjeżdżać i wyjeżdżać w dwóch różnych miejscach. I myślę, że pracownicy, kiedy już z tym się uporają, a myślę, że ludzie to jednak inteligentne zwierzęta, więc potrzeba będzie, myślę, około miesiąca czasu, ażeby wszyscy to są Z jednej strony wprowadzenie teraz tych parkingów jest dobre, bo jest okres letni. Trochę ruch jest mniejszy, zarówno pracowników i przede wszystkim pracowników, jak i pacjentów, co powinno nam może bardziej płynnie przejść ten okres jak gdyby poznawania systemu. Wydaje się, że zrobiliśmy i żeby poinformować i pacjentów, i pracowników, wydaje się, że zrobiliśmy wszystko. Czyli zarówno i w internecie, i w intranecie, wszystkie media żeśmy informowali o budowie, teraz o tym, ile parking będzie kosztował, ile jest miejsc postojowych, bo w tej chwili okazuje się, że mamy już czterysta siedemdziesiąt miejsc postojowych, więc nie jest to aż tak mało z drugiej strony. I my również jest na tablicy u nas korkowej dużej na koło portierni cała mapka, gdzie są parkingi dla pacjentów, gdzie są parkingi dla pracowników.